Czy wyrażasz zgodę na nagrywanie?
Nie wyrażam.
Okej, więc siema, tutaj Ziemniak i jestem dzisiaj razem z Kubą Kurkiem.
Siema.
No i co, wczoraj byliśmy naostrzyć łyżwy, Kuba naostrzył na 5/8 i ja postanowiłem być mało inteligentnym stworzeniem i naostrzyć sobie łyżwy na 1/4. Gdzie idziemy, Kurek?
Ostrzyć łyżwy.
Dobre pytanie mamy jeszcze, bo chcieliśmy nagrać film z lodowiska.
Dobry. No.
I ogólnie tematem też by było mniej więcej to, że chciałem sobie naostrzyć łyżwy na 1/4 i zobaczyć, jakby to było jeździć tak.
Na 1/4?
Tak, na 1/4.
W jedną czwartą.
Ogólnie 3/8 to jest maks, bo głębiej jest niepolecane z uwagi na bezpieczeństwo przecięcia czegokolwiek. Nie, no tak, no się śmiejesz, ale w Stanach, w Kanadzie nikt ci nie nosi głębiej jak 3/8, nie? Bo jest to niedozwolone, bo jest, no, grozi uszczerbkowi na życiu, tak? Co to na tą 1/4?
No, chciałbym spróbować.
No. <laughs>
Ostro. Dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia, dzięki.
W skrócie, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to jest to głęboko
Zamknij łeb! Chcą być na nagraniu.
W skrócie, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to jest to głębokość rowka. I im macie ten ułamek większy, tym łyżwy są szybsze, ale mniej skrętne. A im macie ten ułamek mniejszy, tym są bardziej skrętne, ale wolniejsze i bardziej niebezpieczne, bo <laughs> A im ten ułamek jest mniejszy, tym są bardziej ostre, czyli bardziej skrętne, ale wolniejsze i fajnie warczą, dokładnie tak.
Fajnie warczą.
No i ogólnie z tego, co mieliście pokazane przy ostrzeniu łyżew, wychodzi na to, że 1/4 jest ostrzeniem w Stanach i w Kanadzie wręcz niedozwolonym, ale jesteśmy w Polsce, więc jesteśmy w pełni zgodni z prawem. Prawda, Kuba?
No tak nie do końca.
Kuba.
Tak.
Ale co ty tak szybko idziesz?
Lodowisko jest otworzone, wbijamy na nielegalu?
O ty, faktycznie. <laughs> Można jeździć. Nie no, my jesteśmy zgodni z prawem, tak mówiłem wcześniej.
Dokładnie. Bilecik i będziemy jeździć.
Kupujemy bilecik jak prawilne mordeczki. Siemanko. Pokaż, co masz.
To moja kamizelka, widzowie. Się prędzej waliziści.
Dzisiaj będziemy porządkowymi.
Już za kilka sekund się to wydarzy. 1/4. O kurde! Mówię teraz wrażenie takie po 5 sekundach, nie?
No.
Czuję się wolniejszy, tak że już czuję, że one są tak jakby były cięższe, kiedy dotykają lodu. Tak plus 1 kilo cięższe łyżwy może? Praktycznie się nie musiałem przechylić, żeby to zrobić. Jakie to jest dziwne!
Ale polecasz czy nie?
Nie potrafię tego opisać szczerze. No nie wiem, w sumie zaraz zobaczymy, ale nie wiem, jakoś szczerze nie potrafię opisać tego uczucia trochę. Ja nie wiem naprawdę, <laughs> ale to jest zajebiste. Teraz ogólnie będę próbował wykonać pierwsze hamowanie w tym. Co? Co? Patrz to, nie? Patrz to. Kurek. Nie muszę mocno nacisnąć naprawdę, żeby... Jak zaczynam hamować, czuję, jakby mnie wcinało do przodu, a mnie nie wcina. Jedziemy! Także ogólnie jeździmy już sobie z 10 minut. I jeżeli chodzi o to, co zauważyłem, to na pewno kiedy jadę, muszę robić więcej kroków, żeby uzyskać taką samą prędkość, jaką bym miał. Jakbym, wiecie, jakbym tak poszedł do Maka, zjadł 4 jakieś makrojale, taki był gruby. Kolejną rzecz, jaką zauważyłem, to jest właśnie to, że wystarczy tylko lekko się pochylić i robię 2 razy większy łuk, niż bym robił na jednej drugiej. Co jest takie dziwne, bo jeszcze się do tego nie mogę przyzwyczaić. Jeszcze krawędzie oczywiście. Pokażę backslide'a.
To już nas wszystko mówi.
A jeszcze mogę dodać, że oczywiście łyżwy fajnie mi chrypią. <laughs>
Halo. To nie jest dobre, dopiero weszliśmy na lodowisko, tak? Proszę tak nie robić, bo zgłoszę to. Zgłoszę to tutaj do państwa, tak?
Ale jaki pani da argument?
Posłuchajcie, jeździmy godzinę i już jest ciężko jeździć, bo są bruzdy.
Jeżeli na dzień dobry państwo porobią takie bruzdy, to będzie niewygodnie jeździć, tak?
No ale to ci robi mecz hokejowy.
Dobrze, ale ja proszę pani często jeżdżę i na początku lód jest gorszy niż potem. Na odwrót.
Ale to jest zabawa na lodowisko na łące, a nie na lodowisko wspólne, tak?
Jak na łące.
Na łąkę pan idzie, na lodowisko na łące i sobie robi takie.
Jaką łąkę? Ale to jest niebezpieczne chyba tak się chodzić łąką.
To jest niebezpieczne.
No lód mi może się zawalić.
To jest wspólne lodowisko, proszę mieć na uwadze resztę jeżdżących, tak?
Nie, ale sztos to naprawdę fajne uczucie, polecam.
Pistolet.
Tak, nie będę tak jeździł na stałe, ale jednorazowo naprawdę fajna sprawa.
Ja też.
A ty, Kurek, jak ci się jeździ w 5 ósmych?
Super jest. A im jak się jeździ na tempy łyżwach?
Hamuj, hamuj, bo ja nie mogę.
Nie, ja też.
O nie. <laughs> Jakbym się przyzwyczaił do półs, to do takich trików to 1/4 jest lepsza.
On ma mnie ciągnąć, a nie ja jego pchać.
Dotrzył do 5 ósmych i same łyżwy za niego jadą.
Pozdrawiamy Karola. No nie wiem, jak to mam skomentować, no idiota.
Ej, nie. Ej, ale było blisko.
Powtarzamy. To się nie uda. Ja wiem, że wy chcecie, ale to się nie uda. Fajne przejście robisz, Kuba. Spróbuję teraz na tej mojej kochanej 1/4 wykonać jak najwięcej hamowań. Zobaczymy, które mi się uda zrobić, które potrafię, a których mi się nie uda. To będzie dobre.
Ale i tak to jest najlepsze. Dawaj, robisz pistolet. Gdzie była... Ale pistolet.
Bardzo lubię jeździć na łyżwach.
Kuba, idź sobie. Przesuń się.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Nie mów tak, no. Kuba, co ty taki zdenerwowany?
Wylizać ci dupę?
On jest smutny.
Zjem ci starego! Także ogólnie idziemy sobie już do Żabki, zjemy coś i lecimy na kolejną sesyjkę.
Jak tam po pierwszej sesyjce się tobie jeździło?
Bardzo dobrze.
Mam tępe łyżwy, było git i mam mokrą dupę.
Ty też jesteś tępy.
A jeżeli o mnie chodzi, to jest na pewno ciekawie, jest to coś nowego, czego nie próbowałem i czuję się inaczej na lodowisku, ale na pewno nie będę chciał tak jeździć na stałe i jednak zostanę przy jednej drugiej.
A oni nadal idą do żabki. Sipujemy.
Smacznego.
Ale ja piję.
Dzięki.
Nie pijesz, masz hot doga, debilu.
Piję. Wysysam sok z parówki.
Okej.
Chodźmy stąd.
Kuba. Niestety nasi znajomi nie udało im się wejść.
Nie lubiłem ich i tak.
Okej, a więc siema, to Ziemniak. Dzisiaj wam pokażę, jak zostać porządkowym. Panowie! Tutaj nie ma do końca pozwolenia.
Nieprawda. My?
Proszę mi pokazać dowód na posiadanie tych łyżew legalnie.
Zapomniałem w domu.
Tak?
Ja zgubiłem, niestety.
Proszę podesłać zdjęcie. Zadzwonić teraz do rodziców.
Dobrze, już panu wysyłam.
Dobra, ja idę jeździć, bo tak robią porządkowi. Ej, ciekawi mnie, czy się przyprują.
12
Seconds later.
Jeszcze raz cię zobaczę kogokolwiek, w szczególności ciebie, to macie zakaz wchodzenia na lodowisko.
Słabe.
Panie porządkowy, tutaj proszę sobie nie pozwalać na tak dużo, bo pana z lodowiska wywalimy.
Instruktorze.
Nie, tu nie ma.
Panie instruktorze, nauczy mnie pan jakichś trików? Ile za zajęcia?
Nie mogę mówić, to jest tajne przez poufne.
Tak?
Musiałbym cię zabić.
No tak średnio.
Kuba, trik, pług, hamowanie pługiem.
Trik.
Wow! Stój, stój, stój. Jak mną zachybotało. Już coś czuję, że ta krawędź już lekko stępiła, bo mogę normalnie hamować na zewnętrznej, nie?
No. Czego ty chcesz, człowieku? Idź spać.
Wow!
O mnie się biją, prawda?
Tak.
O.
Kładź się, no!
Nie, ja się nie kładę.
Będziemy skakać nad ludźmi 360 dla kontentu.
Ja już się kładę.
Jak Karol mnie uczył. Zgodę.
Ale nie możesz takiego czegoś robić, zrozum tego.
A zezwalasz zgodę na skakanie nad powietrzem?
No tak, ale nie nad ludźmi.
Dobra.
Powietrze jest spoko.
Jak oceniasz ten trik?
Nie podobał mi się.
Nie podobał ci się?
Nie. Wyglądałeś na końcu, jakbyś miał połamać nogi.
Auć. Ale spróbuję igla. 1/4 rządzi, jeżeli chodzi o hamowania.
Dlaczego musiałeś odstawić pingwinka?
Nie, ten porządkowy wymyślił sobie przepisy. Ja byłem lepszym porządkowym.
A.
Ale jak już to pięknie.
Też tak umiem.
Czy ja wiem, czy to gwiazda taka?
Zostało już mało ludzi, więc nie będę się stresował, by pokazać swoją prawdziwą naturę.
Moja prawdziwa natura.
Jednak figurówki są lepsze od 1/4 do jazdy figurowej.
A ja mam Coca-Colę.
Ale ogólnie...
Coca-Colę.
Wow, ogólnie coś lodowisko się zepsuło, nie wiem, czy zauważyliście. Jesteśmy na trzech ślizgach i zawsze już o 19:30 były tłumy, jak się kończyła jedna sesja.
My na lodowisku.
A dzisiaj nikogo nie ma.
I pada śnieg.
O, i <laughs> się jeszcze śnieg rozpadał. <laughs> Nagle po miesiącu przerwy.
Siemanko. Siemanko. To są moi koledzy, Dąber i Norba.
Siema!
Cześć. Będziesz na YouTubie.
Pozdro YouTube.
Dobra.
Przepraszam.
Możecie teraz jakieś triki polecieć.
To się wytnie.
Lecimy, teraz pokaż, jak się robi omega, bo on jest ogólnie porąbany, patrzcie na to.
To jest twoje?
Tak, ten ślad zrobiłem przy hamowaniu hokejowym. Fajny, nie?
Nudny jesteś, tak szczerze. Nikogo nie interesuje ten ślad pewnie. Ten ślad.
Potężna bestia musiała to zrobić.
Interesujący ślad?
Bardzo, bardzo interesujące.
84 kilo. Ziemniak Alladino.
80. <laughs> Dobrze było, nie?
Zajebiście.
Dobra, nie zrobiłeś tego chyba wcale dużo lepiej.
Nie polecam.
Amator?
Amator.
Czemu mnie hejtujesz, Kuba, cały dzień?
Bo robię lepiej.
To dawaj.
Nie, bo moja lewa łyżwa uległa uszkodzeniu w wyniku mocnej transformacji ciepła o lód. No i moja druga łyżwa trafiła w moją łyżwę, przez co moja lewa łyżwa uległa tak mocnej detransformacji, że moja prawa łyżwa jest 84 deko cięższa od mojej lewej łyżwy.
To pod wpływem ciepła.
Dokładnie tak.
5 minut kary za
Dobra, idź stąd, poczułaś się, dziewczynko, chyba.
używanie telefonu na lodowisku.
Won.
Nie nagrywaj mnie! Rodo jest. 5 minut schodzisz. Do widzenia!
Czemu torturuje się kurki? Dobrze, Kuba, wyjaśniaj go. Zapłaciliśmy za 2 godziny, a nie za godzinę 55. Jeździmy do końca.
No panie, 5 minut jeszcze!
Okej, a więc to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dzięki Wam za obejrzenie całego materiału. Jeżeli Wam się spodobał, to będzie mi bardzo miło, jeśli docenicie moją pracę łapką w górę. Zostawcie też suba wraz z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Wbijajcie też na mojego Instagrama, Ziemniak Podłoga Roller, jak i na Instagramy całej reszty, linki do nich znajdziecie w opisie tego filmu. No i co, widzimy się w następnym materiale. Siema!
Lecę zaraz.